Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Water can flow or it can crash. Be water, my friend.
Unoszę się na powierzchni czasem ledwo. Wokół wszyscy bledną, a ja tylko łamię żebro. Albo pięć, jak przystało na chiziaka. Piątka zbita taka, że aż wypierdala z auta.
Be water, my friend.
Sam się składam, medycyna naturalna. Łapię małe buchy, by się kurwa nie pokasłać. Zjadłem wszystkie ciastka, temu jestem gruby. Dojebana akcja, ale już bym nie powtórzył. Nic nie wróży złych snów, na to za duży jestem. Zryłem sobie banie we śnie tyle razy, aż się wierzyć nie chcę. Więc nie będę rozpatrywał, co jest prawdą, a co jawą marną. Ha, to wszystko bagno.
Be water, my friend.